Jakie są szanse reprezentacji Polski na zbliżających się Mistrzostwach Świata w Katarze? Jak wygląda nasza sytuacja? Które reprezentacje są w najlepszej formie? I w końcu, czyje ostatnie mistrzostwa to będą? To i jeszcze więcej w dzisiejszym raporcie przed mundialem. Witam Was na kanale Czysta Piłka, gdzie staram się Wam dostarczać jak najlepszy piłkarski content. Mundial zbliża się do nas naprawdę wielkimi krokami i to jest najlepszy czas, żeby zrobić odcinek z podsumowaniem wszystkiego, co powinniśmy wiedzieć przed pierwszym meczem. Bardzo dziękuję Wam za dotychczasową pomoc w rozwoju kanału w postaci wszystkich lajków i subskrypcji. Bardzo mi to pomaga i także dziś, jeżeli odcinek Wam się spodoba, to zachęcam do zostawienia lajka i także napiszcie mi w komentarzu ogólnie, co sądzicie na temat tych mistrzostw i co najważniejsze, na temat szans Polaków. Możemy też spróbować typować i zobaczymy, czy większość głosów będzie za tym, że Polska coś osiągnie i na przykład wyjdzie z grupy, czy bardziej za tym, że nam się niestety to nie uda. W każdym razie przeanalizujemy sobie całą tą sytuację i ja już nie będę przedłużał, także zapraszam Was do oglądania. Nie obawiamy się nikogo, ale zachowajmy spokój. Takie słowa wypowiedział Lionel Messi, dla którego ten mundial będzie szczególny. Szczególny z wielu powodów. Przede wszystkim Messi był już o krok od wygrania mundialu, przegrywając w 2014 roku finał z Niemcami. I dla Argentyńczyka mogą być to również ostatnie mistrzostwa świata. A wspominam o tym, ponieważ Argentyna to nasz rywal z grupy i od tego zaczniemy. Czyli to, co nas wszystkich najbardziej interesuje, jakie szanse mają Polacy i jak wygląda forma naszych reprezentantów. I właśnie skupiając się na sytuacji Polaków w naszej grupie, to najmocniejszym rywalem będzie wspomniana wcześniej Argentyna. Jednak zacznijmy od początku. Pierwszy mecz rozegramy z reprezentacją Meksyku i ten mecz będzie dla nas naprawdę najważniejszy, ponieważ wygrana z Arabią Saudyjską powinna być formalnością. Ich reprezentacja łącznie jest wyceniona na 220 milionów euro według portalu Transfermarkt. Ich największymi gwiazdami są Raúl Jiménez, Lozano, Herrera oraz Alvarez. Bilans meczów pomiędzy Polską a Meksykiem jest na plus dla reprezentacji Polski. Jednak z Latynosami ostatnimi czasy ciężko idzie naszej reprezentacji. Dlatego przed samym wylotem do Kataru Polska rozegra sparing z reprezentacją Chile, który ma nas przygotować do stylu gry zespołów z Ameryki Południowej. Co do bilansów z naszymi grupowymi rywalami, to tutaj prezentuję Wam grafikę, którą Wam przygotowałem. Widać, że najgorzej właśnie idzie nam z Argentyną, a najlepiej z Arabią Saudyjską, z którą nigdy nie przegraliśmy ani nigdy nie zremisowaliśmy. Nasza reprezentacja natomiast jest wyceniona według portalu Transfermarkt na 250 milionów euro i kluczowych zawodników nie trzeba tutaj nikomu przedstawiać, ale patrząc na papierze, to naprawdę mamy argumenty, żeby powalczyć i wyjść z tej grupy. Jeżeli nasi piłkarze będą w bardzo dobrej formie, chociażby jak w meczu ze Szwecją czy z legendarnego już turnieju Euro 2016, gdzie doszliśmy do ćwierćfinału, to sądzę, że czeka nas naprawdę wiele pozytywnych emocji, jednak prawdę mówiąc, jeżeli mecz z Meksykiem nie pójdzie po naszej myśli, to później naprawdę będzie bardzo ciężko. Ale nie no, ja jestem tutaj optymistą i typuję wynik 2-1 dla Polaków w meczu z Meksykiem i naprawdę liczę, że wyjdziemy z grupy. Nasi reprezentanci są ostatnio naprawdę w bardzo dobrej formie, dodatkowo dla niektórych naszych reprezentantów będzie to już czwarty turniej z rzędu i drugi mundial z rzędu, także mamy doświadczenie, a to jest bardzo ważne.
Dlatego właśnie w mojej opinii to wyjdziemy z tej grupy. I oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie na ten temat, bo jestem ciekawy, czy właśnie większość głosów jest w postaci takiej, że wyjdziemy z grupy, czy raczej średnio. Teraz przejdźmy do tematu, który będzie nas głównie interesował w późniejszej fazie turnieju, mianowicie kto ma największe szanse na triumf w tegorocznych Mistrzostwach Świata. Aktualnymi mistrzami są Francuzi i teraz warto przypomnieć słynną klątwę mistrzów, która polega na tym, że mistrzowie świata na następnym mundialu nie wychodzą z grupy. Sprawdziło się to w przypadku reprezentacji Holandii, która w 2014 roku nie wyszła z grupy, oraz z reprezentacją Niemiec, która tak samo w 2018 roku także nie wyszła z grupy. I dlatego właśnie na reprezentacji Francji teraz spoczywa bardzo duża presja i dodatkowo ostatnie ich występy chociażby w Lidze Narodów nie napawają dosyć dużym optymizmem, ale oczywiście zobaczymy. Jeżeli chodzi o moje zdanie, to mundial wygra albo Brazylia, albo Portugalia, albo Belgia. Najbardziej oczywiście chciałbym, żeby mundial wygrała Portugalia. Żeby Cristiano Ronaldo mógł zasłużenie podnieść Puchar Mistrza Świata. Co do Cristiano, to dla niego też może być to ostatni mundial. Jednak co do piłkarzy, dla których właśnie to będzie ostatni mundial, to przejdziemy jeszcze, zrobimy sobie na końcu takie podsumowanie. Wspomnimy również o piłkarzach, którzy nie pojadą na mundial przez na przykład kontuzję. Wracając do moich faworytów, to dla mnie naprawdę największe szanse będzie miała Brazylia. Są oni naprawdę bardzo mocnym faworytem, mają niesamowitą ekipę i tacy zawodnicy jak Vinicius, Neymar, Rodrigo, Antony czy Gabriel Jesus będą mocno dominować. Przynajmniej tak powinno być, patrząc na ich aktualną formę. Belgia też ma bardzo duże szanse, bo to jest oczywiście zgrany kolektyw, który ma bardzo dużo zawodników na najwyższym poziomie. Jednak kto wygra te mistrzostwa, to dopiero dowiemy się w grudniu. Na razie możemy się tylko domyślać i sobie tak luźno typować. Jednak w trakcie turnieju będziemy sobie omawiać cały czas sytuację i nasi faworyci będą się powoli wyłaniać. Na zbliżającym się mundialu zabraknie wielu klasowych zawodników. Większość z nich wymieniłem w moim jednym z pierwszych odcinków, do którego link macie w opisie. Jednak musimy trochę zaktualizować tą listę, ponieważ wielu zawodników wypadło w trakcie obecnego sezonu przez kontuzję. A wszystkich właśnie prezentuję wam na tej grafice. N'Golo Kante, Reece James, Diogo Jota, Ronald Araujo, Gini Wijnaldum, Jakub Moder, Paulo Dybala oraz Rafael Varane. Co do Dybali i Varana, to ci zawodnicy mają jeszcze jakieś szanse na wyzdrowienie po kontuzji, ale są to dosyć małe szanse. Jednak są jeszcze zawodnicy, którzy się nie zakwalifikowali i tych zawodników właśnie wymieniłem wcześniej w wspomnianym odcinku, także tam was zapraszam. A teraz przejdźmy do zawodników, dla których może być to ostatni mundial. Mistrzostwa świata w Katarze będą z pewnością dla wielu piłkarzy ostatnimi w ich karierze. Mowa o zawodnikach, którzy przekroczyli już 30 rok życia i za 4 lata istnieje duże prawdopodobieństwo, że ze względu na wiek albo nie będą grali już w piłkę, albo też nie będzie to już ich poziom reprezentacyjny.
Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Robert Lewandowski, Luka Modric, Luis Suarez czy Karim Benzema. To właśnie dla tych popularnych zawodników najprawdopodobniej będzie to ostatni mundial. Jest to tak naprawdę koniec pewnej ery, ale możemy na to patrzeć z innej perspektywy, że dla tych zawodników właśnie to będzie taki last dance i wszyscy będą chcieli zaprezentować się z jak najlepszej strony, pokazać ich całe doświadczenie zebrane przez piłkarską karierę. Dlatego naprawdę rywalizacja może być na najwyższym poziomie i właśnie ci zawodnicy potraktują te mistrzostwa jako ich ostatnie i sprawią, że byłyby jak najlepsze. Dlatego ta rywalizacja naprawdę może być bardzo wysoka. Jednak wciąż jest trochę taki smutek, że to naprawdę będą ostatnie mistrzostwa dla naprawdę ikonicznych już zawodników. I naprawdę coś tak czuję, że wielu z nas chciałby finał pomiędzy Portugalią a Argentyną. To by było naprawdę coś niesamowitego, żeby zobaczyć Cristiano Ronaldo, Lionela Messiego, którzy rywalizowali od tak wielu lat, kiedy walczą o najważniejsze trofeum dla piłkarza, mistrza świata. Żaden z nich tego mistrzostwa nie zdobył, a obydwoje na to zasługują. Jednak czy taka sytuacja będzie miała miejsce, to oczywiście pokaże przyszłość. Ja naprawdę bardzo bym chciał, żeby tak było. Ogólnie co do samych tych mistrzostw moglibyśmy jeszcze dużo powiedzieć o względach technicznych, na przykład o samym miejscu, w którym są rozgrywane te mistrzostwa, czyli w Katarze, o różnych kontrowersjach z tym związanych i różnych tego typu sprawach. Jednak postawiłem dzisiaj na podsumowanie czysto teoretyczne i czysto sportowe. Naprawdę ten mundial zbliża się do nas wielkimi krokami i już niedługo wszyscy będziemy przeżywać piłkarskie emocje. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście jeszcze wcześniej oraz w trakcie turnieju będę dodawał wiele odcinków związanych właśnie z tematyką Mistrzostw Świata, dlatego upewnij się, że masz zasubskrybowany ten kanał. Ja z mojej strony bardzo Ci dziękuję, że oglądałeś ten odcinek do końca. No i słyszymy się już w kolejnym. Cześć!